No siemanko, witam was kochani widzowie, z tej strony Chudy, a to już jest kolejny odcinek z Casehuga, gdzie otwieramy tutaj skrzyneczki, jakieś biteweczki, ale słowem wstępu, poczekaj, poczekaj, zanim zaczniemy. Chciałbym przypomnieć, że oczywiście no tam sub, komentarz, like, myślę, że to wiadomo. Dlaczego czapka? Mam nieułożone włosy, jestem przed streamem, będę się ogarniał tutaj, więc tak to tutaj wygląda, nie pokażę wam moich włosów, bo są straszliwie nieogarnięte. Dodatkowo, nowa rzecz, nowa rzecz, nie skipuj jeszcze chłopaku, spokojnie. Jeśli chodzi o Casehuga, to zapraszam na dołączenie do mojego Discorda, link macie w opisie, bo na Discordzie pojawił się, tu jest czat ogólny, gdzie no oczywiście mam kontakt z widzami i tak dalej, rozmawiamy sobie fajnie wszystko. Dodaliśmy kanał Casehug Bitwy na odcinek i wpadłem na taki pomysł, a tak właściwie Gibal wpadł na taki pomysł, mój moderator serdeczny, żebyśmy otwierali sobie, może robili bitwy z waszych propozycji, więc jak macie jakieś propozycje, tutaj są wszystkie wytyczne napisane, na Discordzie napisałem co i jak zrobić, napisać na tym kanale do bitew jakieś swoje propozycje, bitewki od tam 500 zł do kilku koła, coś tam pomyślimy z trybem Borrow, nie, jak tam chcecie i też z aktywnych ludzi na Discordzie, na streamach potem będziemy losować jakieś skinki za kilka dyszek. Tyle słowem wstępu. No i zaczynamy. Ten sam event to klasycznie akurat. Pamiętaj, drogi widzu, że z kodem HUDY na CaseHugu masz 20% do doładowania oraz 4 zł bonusu powitalnego. Różne metody płatności, wiadomo, wiadomo. I grajcie pany z głową, tak? Dobra. No to co? No myślę, że no klasycznie na farta. No tutaj sobie otworzymy Royal Protokół. Protokół zwycięstwo. Protokół boskość. No jeden nie oddał. Jeszcze jeden. Ostatnio fajnie oddało, więc można się trochę pobawić. No tutaj na początku dwa takie jokerki nie oddały, ale ja bym się od razu wpieprzył na jakąś bitwę. Tutaj chłopaki fajnie se tworzą bitwy. Tu patrzę, czy do czegoś nie mogę dołączyć. Dobra, sam coś stworzę. Przy okazji przypominam, że na Twitchu są codzienne, praktycznie że codzienne streamy. Twitch TV/hoodyessa. Chyba nie muszę przypominać, tak? Częste giveawaye też dla aktywnych YouTubeowiczów. Z komentarzy losujemy skinki i myślę, że nie ma z tym problemu. Więc zapraszam, warto wpadać, śledzić, followować, subować i na pewno coś tam się wyszponci, tak? Tym razem wziąłem sobie kogoś innego pod swoje skrzydła, bot nerdzik, jako że też mam okularki, poprawiam je często, tym razem jeszcze czapeczka, żeby tutaj zasłonić zakola i brzydką fryzurę przed umyciem bani. No ale proszę bardzo, na początku od razu mój nerdzik trafia royalka.
No i kurczę, chodzi to. Chodzi to. Już sam Nerdzik zwrócił nam koszt bitwy, ale tylko żebyśmy teraz nie polegli, żebyśmy nie polegli. No i enemy też tutaj dostaje Royala. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Ale chyba w słabszym floacie, a nie ten sam. Cholera. Cholera, może być tutaj ciężko. Wyszpąćmy coś, bo jest na styku, jest na styku i tu nie wiem, czy to takie dobre, szczerze. Nie wiem, czy to takie dobre, że tu się tak dzieje. No i teraz chwila prawdy. Pewnie decydujące to będzie. Oj, Royala trafiają, dobra. Pierwsza bitwa w pizdę, pany. Pierwsza bitwa w pizdę. No niestety, nie oddało. Botnerdzik niestety nie jest to isamu, tak? Ani Jorge, z którym graliśmy poprzednio, w poprzednich odcinkach. Sprawdźmy dalej, jak to chodzi tutaj. Jakiś high risk, pokaż. High risk, na przykład tu jest jakiś elektronik, czyli co? Czyli jest bardzo niziutka szansa na kosę, 70% szans na Cyrexa takiego. Ty, ale a jak tutaj na Jokerze wjechać? Kurwa, to 5 koła, to bym musiał cały, cały budżet. Ale dwie takie na farta, dwie takie na farta na spokojności, patrz to. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy i nie ma co, bo szkoda prądu. No dobra. No dobra, to jadą koty. Tam a propos tego Discordowego, nie giveawaya, tylko a propos tych Discordowych skrzynek, co na bitwy. No czekaj, daj mi tu jokery z tego. Dobra, już tam to wyszpęciłem, to jeszcze 5 takich jokerów. Jeden guard, joker i z bestsellerów sobie damy dwa rytualne, Ritual Joker za 2300, też na 2x2 i pożyczymy sobie 50%, no tu klasycznie. I myślę, że tutaj wraca Jorge, bo on był dobry, Nerdzik to jakiś frajer zwykły. I let's go. A co do tych waszych bitew, żebyście wstawiali na Discordzie. Gibal wysłał jedną bitwę, tam już na tym screenie załączyłem, pokazałem wam, jak to wygląda na początku odcinka. Zostawimy sobie to i w next odcinku może więcej się tutaj zbierze waszych jakichś tam próśb, bitew, coś będziemy waszych bitew otwierać. I zobaczymy. I dla aktywnych na Discordzie też będą rozdawane skinki. To trzeba być na streamie, bo na streamie są rozdawane skinki. Jak coś. Tylko tak informuję, warto. Twitch TV/hoodyessa, proszę bardzo. A tak to let's go. Co tu się dzieje? Nagraliśmy tutaj klasyka. No tak na rozgrzewkę takie skrzynki, żeby tutaj trochę maszynkę rozgrzać. No i lecimy z tymi jokerami. No i zobaczymy, co z tego tutaj wyszpącimy. Tu ja Royala, on Royala.
Okej, tutaj poleciał Vaporwave meczka. Fajnie, podoba mi się to. Kałach cesarzowa, no tutaj powiększamy zysk, aczkolwiek te dobre skrzynki. No teraz będzie najlepsza skrzynka. Okej, i mamy kosę, i lepszą niż oni. Więc można by powiedzieć, że let's go, ale jeszcze nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, prawda? Okej, i jest. Jest fajnie, tak? Pożyczyliśmy 50%, więc też 50% zwycięstwa dostajemy. Aczkolwiek i tak zwrotka jest sążna. Myślę, że fajny trybik, bardzo fajny feature. Jak już mówiłem, nie wiem, podniecam się trochę tym, mówię o tym często, aczkolwiek uważam, że naprawdę jest na czym się tu pochylić na tej stronce, jeśli o to chodzi, że faktycznie można pożyczać od stronki tą kaskę i dostajemy mniej, ale też mniej wykładamy na start, a bitwy można fajnie kręcić. I teraz ja bym dał coś takiego, też 2v2, ale na underdoga. I bez borrow tym razem. Let's go, szarpnijmy się w taki sposób. I skoro Nerdzik nie oddawał, to może na underdoga damy Nerdzika. Trochę tutaj polosujemy, pogotujemy, zobaczymy, jak to chodzi, bo to też muszę potestować te tryby. Mało grałem na tych underdogowych, ja raczej preferuję klasika, bo fajna jest dopaminka, jak trafisz coś mocnego. No i tu jest fajnie, że trafiliśmy, tylko że szkoda, bo to jest underdog. No i nerdzik mi trafia rękawice, chociaż podobnie się poprzednio zaczynało, może tutaj jeszcze się uda odkuć, że tam przeciwnicy coś dobrego dropną. Co? A co do historii streamów i jak to teraz wygląda? Staram się wrócić do tej regularności, jak mówiłem wcześniej. Urwa i kolejny Royal. Spadliśmy z 3KLO, ostatnio trochę forma spadkowa, tendencja spadkowa, jeśli o to chodzi, ale spokojnie wrócimy, wierzę w to, że lepsze jutro nadejdzie i że będzie już tylko, tylko lepiej, tak? Okej, on tu dropnął lepszy nożyk niż te moje, więc jeszcze raz by dropnął. Okej, to jest jeszcze do comebacka. Niech coś dobrego teraz dropnie. Bot Force, okej. Let's go, I guess? I wygrywamy. Proszę, żebyśmy nic nie dropnęli. Tak, win. Let's go! Let's go! No panowie, panowie, proszę bardzo. Jak to chodzi? Zobacz to. Zobacz to. No i klasycznie jako Last Dance myślę, że można tak rytualnie, o ile nie będzie takiej sytuacji, że skończy się siano, możemy zrobić jako rytuał na last skrzynkę danego odcinka, każdego tak właściwie, Vac Attack. Ostatnio to było i teraz też możemy to zaprotokołować. A nuż widelec dropnie ten Karambit Fade. Malutka szansa, ale jakby poleciało. No to let's go, spróbujmy to.
No i tu klasycznie, pamiętacie, jak było z wróżbą o wbiciu 3,5 KLO? To samo wyleciało. Nie denerwujcie mnie nawet. No ale dobra, to w takim razie zrobimy coś takiego, że chyba takiego uspika wrzucimy za 8 dyszek na giveawayka. W takim razie. Takiego uspika za 8 dyszek. Na spokojności, żeby tych giveawayów było trochę, żebyśmy też to rozpędzili. Dodajmy to. Klasycznie dyszka wpłaty z kodem chudy i bierzecie udział w takich 5 giveawayach na takie skinki. Będą się jeszcze więcej ich, będzie ich się jeszcze więcej pojawiało oczywiście. Na Twitchu oczywiście to trzeba wpisać kod chudy, wpłacić dyszkę i wrzuca was w te giveawaye dla każdego, każdy sobie coś tu wybierze. Fajne rzeczy są do zgarnięcia. To tyle ode mnie. Pamiętajcie o wejściu na Discorda, pamiętajcie o wbijaniu na Twitcha. Na Twitchu będą losowane wszystkie te giveawaye z casehuga, właśnie od Discordowiczów, z bitewek, czy też komentujących na YouTubie pod tymi odcinkami. A Ciebie, drogi widzu, zapraszam do zostawienia lajka, suba z dzwonem i komentarza oczywiście. Niech to się niesie. Z Ostrołęki aż po Wisconsin i zapraszam na Twitcha. 3KLO, wbijamy, gonimy to. Let's go. Pozdro, trzymajcie się pany.